Ktoś chce zrobić operację na organizmie bez znieczulenia.
Tak pracownicy szpitala wojewódzkiego mówili jeszcze 2 dni temu w obawie przed połączeniem szpitali. Według nich pomysł z połączeniem to ostatnia deska ratunku dla pogrążonego w długach szpitala powiatowego i jednocześnie początek końca ich szpitala, który powoli zaczął wychodzić na prostą. W tej sprawie pracownicy szpitala przy Alei Tysiąclecia wystosowali list otwarty, który otrzymali m.in. radni powiatu.
Odczuwamy, że ktoś coś chce zrobić poza naszymi plecami. Takie mamy przeświadczenie już.
Takie obawy były jeszcze 2 dni temu. Dziś pracownicy szpitala wojewódzkiego mogą wziąć głębszy oddech. Starosta bolesławiecki na sesji uspokajał, że pomysł z połączeniem szpitali to tylko wstępna koncepcja, której dziś na bazie nowych informacji dochodzących ze strony rządu już nie popiera.
Ja złożyłem deklarację, że z mojej strony nie będzie żadnych działań zmierzających do fuzji, do łączenia tych szpitali. Zresztą ten temat został sztucznie wywołany, ponieważ nigdy on nie wyszedł poza bardzo wstępną koncepcję. Nikt nie może mi odmówić prawa do rozmawiania o rzeczach istotnych dla powiatu, dla szpitala, dla tego wszystkiego, co dzieje się na terenie naszego powiatu.
A rozmowy, o których mówi starosta, to dwukrotne spotkanie z marszałkiem województwa, z którym chcą porozmawiać także pracownicy szpitala. Czy to was uspokoi?
No mnie uspokoiło częściowo, natomiast nie zgadzam się w pewnym sensie z panem starostą, który mówi, że nie ma szpitali o stopniach referencyjności. Z tego, co ja rozmawiałam z panią dyrektor Plebanek-Sitko przedwczoraj, stopnie referencji są i nasz szpital wojewódzki jest na drugim stopniu referencji w całości, łącznie z oddziały psychiatryczne i zolowskie. I referencyjność szpitali zależy tylko i wyłącznie od decyzji, od opinii konsultanta wojewódzkiego. Konsultant wojewódzki do spraw psychiatrii uznał nasz szpital na drugim stopniu referencji.
Marszałek zapowiedział wizytę w szpitalu 4 lipca w południe.
Uważam, że żeby doszło do połączenia tych szpitali, musi być zgoda wszystkich stron. Nie można robić czegoś wbrew. Inna sytuacja byłaby, gdyby szpital wojewódzki był zagrożony likwidacją. Wtedy dołożyłbym wszelkich starań, żeby ten szpital pomóc mu utrzymać. Natomiast jeżeli takiego zagrożenia nie ma, a druga strona tego nie chce, więc trudno mówić o tym, żeby takie łączenie nastąpiło.
Bez względu jednak na wszystko pracownicy szpitala wiedzą jedno.
Będziemy do końca bronić, bo bronimy nie tylko naszych miejsc pracy, ale bronimy też łóżek pacjentów, ich drugiego domu.